Srebrna Księżniczka. W międzyczasie Izaak Goldfuss zamknął drzwi z kantora na dwa zamki i trzy kłódki. Na Junge, dobre robisz, dobre, ci arbeiten, ci dobre pracować. Izaak poklepał chłopaka po plecach, który na zapleczu siedział nad rachunkami. Izaak był zadowolony z dzisiejszego dnia. Interesy szły bardzo dobrze. Udało mu się dzisiaj raniutko, jeszcze przed kupcem Jemiołą, cały ładunek buraków za niską cenę zakupić. He, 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 rechotał Izaak na myśl o burakach i głaskał się po brzuchu. Z aksamitnego woreczka wydobył srebrną szkatułkę i spojrzał na nią pełen radości. A następnie wszedł z nią do salonu, który to prawie jak skarbiec królewski wyglądał. A co tam wszystko nie stało? A to jakaś mumia w sarkofagu stała zaraz koło egipskiej wazy, która to prawie tak duża jak sam Izaak była. A to wielki łeb od lwa wisiał na ścianie, a to obrazy, miecze i chorągwie, a nawet i tron pański z masywnej sosny z żelaznymi okuciami. Gdzie okiem nie sięgnąć, same skarby. Wunderbare Prinzessin, ładna ty ładna, cmokał Izaak i bardzo ostrożnie wstawił ją do witryny pełnej porcelanowych figurek i złotych pierścieni. A teraz gute Nacht, Fräulein, rzekł Izaak i zamknął witrynę. Izaak Goldfuss spojrzał na wszystkie swoje skarby, westchnął błogo i zasiadł na pańskim tronie z sosny. W międzyczasie ujechał Jaroch już spory kawałek drogi. Zaraz za miastem przebrał się w nowe zakupione rzeczy. Wicek nie darł się już z woza, tylko chrapał na workach. A Jaroch, kiwając się i podskakując na kocich łbach, rozmyślał o tym, co mu to Róża ważnego chciała dzisiaj powiedzieć.
Z jego siostrą, która o parę lat starsza od niego była, łączyły go bardzo przyjazne stosunki. Matka ich umarła wcześnie i Róża opiekowała się Jarochem jak własnym dzieckiem. Do dzisiaj nie zapomniał, jak to na mokradła sam polazł i prawie by się utopił, gdyby to go Róża w ostatniej chwili nie znalazła i nie wyciągnęła z tego bagna. Uj, było to piekło, jak wrócili do chałupy. Ojciec już brał się za pasa, jak Róża powiedziała, że to ona Jarocha do zabawy w szukanego na mokradłach namówiła, co nie było wcale prawdą. Jarochowi upiekło się więc, za to ojciec obciął Róży za karę jej warkocze, które były prawie do ziemi i dziewczyny największym skarbem. Ojciec ich pracował jako pomocnik leśnika królewskiego, a że był pracowity, dostał od króla kawałek lasu, gdzie sobie chatę postawił. Tam też mieszkali w trójkę. Potem wyszła Róża za mąż za karczmarza Gawrona Józefa, a potem umarło się ojcu i Jaroch od tego czasu mieszkał sam wraz z osłem Judaszem w leśnej chacie. Jaroch żył i pracował podobnie jak jego ojciec, w lesie na służbie u króla. Lubił las i drzewa. A Róża została karczmarką i tak dobrze gotowała, że nawet sam król Justyn na pieczonego dzika do jej karczmy zajeżdżał. I wszystko było dobrze, aż do tego dnia, jak piorun w wielki dąb strzelił, pod którym się niestety Gawron Józef przed deszczem schował. A było to jakieś trzy lata temu i karczma teraz coraz to podupadywała, bo chłopa brakowało. W międzyczasie w lesie u podnóża góry siedziały Sybiliana i Rada na pieńkach przed chatą i wznosiły kolejny toast. Na zdrowie! Zawyła Rada, która była już mocno nabzdryngolona i pomachała do cioci glinianym kubkiem napełnionym jakimś ostrym napojem, który ciocia nie wiadomo z czego pędziła. Rada pociągnęła znowu łyk i wykrzywiła się szpetnie. Tu poderwała się stara na nogi i robiąc grymasy oraz podciągając poszarpane kiecki, zatańczyła po królewsku dookoła pieńków wokół Rady. Czy mogę prosić, królowo Rado, o pierwszy taniec? Ależ oczywiście, królowo Sybi Piano, Wesoła Rada zaczęła skakać jak bączek przed chatą, aż się potknęła o korzeń i wyrżnęła na gębę. Chodź, moje słoneczko, chodź, bo mi się jeszcze zaziębisz. Stara zatroszczyła się i wciągnęła Radę do chałupy. Odkąd rezydencja królewska została przeniesiona na zamek letni za lasem, była Rada częściej u cioci w odwiedziny, bo było nawet bliżej. Cio, ciunia, a jesteś pewna, że ten czar się nie odczaruje? Bełkotała Rada. No córunia, jakoż to dałaś miłej zatruty napój? Dałam, zabeczała Rada.
I zamieniła się w srebrną figurkę?
Zamieniła, aha.
I wrzuciłaś ją do głębokiego jeziora?
Wrzuciłam.
I leży ta szkatułka na dnie tego zatrutego jeziora?
Leży.
I zatrułaś jezioro na sto lat?
Zatrułam.
No to mamy sto lat spokój. Na zdrowie, Radunia.
Na zdrowie, ciociunia. A, a ciociunia, jesteś pewna, że ten czar się nie odczaruje?
Radunia, żeby się odczarowało, to musiałby trzy razy ktoś do srebrnej księżniczki powiedzieć, że przez nią jest najszczęśliwszym człowiekiem na świecie.
Ja to zabraniam! Wrzasnęła Rada. Wszyscy muszą u moich stóp leżeć. Ja jestem najładniejsza i najmądrzejsza i najwyższa i...
I pierworodna,
syknęła Sybiliana. W międzyczasie dojeżdżał Jaroch do karczmy. Malwinka wypadła mu na przywitanie. Jaroch wziął dziewczynkę za rękę i wszedł z nią do odświętnie udekorowanej izby.
Goście siedzieli przy stołach, muzyka grała, a rozweselona Malwinka przebierała w licznych prezentach. A były to prezenty od młynarza i od bogatego chłopa i od skarbnika królewskiego. A byli to wszystko kontrahenci, którzy na ładną wdowę, no i oczywiście na karczmę mieli ochotę. Po pewnym czasie wzięła Róża brata za rękę i weszła z nim do kuchni, gdzie zasiedli sami przy dużym stole. Jaroch oczekiwał, iż siostra wymieni mu imię jego wybrańca na nowego męża. Róża natomiast wyciągnęła z szuflady zrolowany dokument, zrobiła tajemniczą minę, rozwinęła go i zaczęła na głos czytać. Ja, Gawronowa Róża, daruję mojemu bratu Jarochowi Sokracie połowę mojego dobytku, a to znaczy karczmy i ziemi, no i tak dalej, i tak dalej, i te obórki, <laughs> i wszystkie inne rzeczy. I ten dokument, kochany bracie, został podpisany przez magistrata miejskiego. Dodała dumnie. Co ty mówisz? Wysapał Jaroch. To znaczy, że należy się tobie pół karczmy i pół ziemi. Róża spoglądała przyjaźnie na swojego brata. I pół obory! Zarechotał Jaroch. I pół obory, potwierdziła Róża. A młynarz? Spytał Jaroch. A gwiżdżę na młynarza, zawołała Róża. A skarbnik królewski? <laughs> Gwiżdżę też na skarbnika. Oni i tak tylko moją karczmę mają na oku. Ale niespodzianka, rzekł Jaroch. A to nie było wszystko, bo wtem drzwi się z trzaskiem otwarły i Malwinka wpadła do środka, ciągnąc za sobą opierającą się trochę, ubraną w czerwony serdaczek pannę. Prawie by jej Jaroch nie poznał, a to była zamkowa kucharka, Zuzanka, która, odkąd ją Jaroch na zamku cucił, już go nie mogła wcale zapomnieć. Ale niespodzianka! Wystękał czerwony jak burak Jaroch. Zuzanka natomiast zbladła trochę na widok jego nowych spodni i musiała sobie na krześle przysiąść. A teraz ja wam zrobię niespodziankę! Zaśmiał się Jaroch i wyparzył jak diabeł z izby.
W międzyczasie robił Izaak Goldfuss Feierabend. Siedział w swoim salonie na sosnowym tronie i wyciągał nogi w pocerowanych skarpetach w kierunku małego, rozżarzonego kominka. Pachołek Pietrek czyścił srebrne łyżki i zajadał suchy chleb z serem.
Na, Peter, kräftig pussen. Dobry Brot, was?
Pietrek spojrzał na Żyda. Po jego prawej stronie stała mumia w sarkofagu, a nad samą głową wisiał mu lwi łeb. Pietrek uśmiechnął się, splunął na łyżkę i czyścił dalej. Po drugiej stronie góry za to snuły Rada i Sybiliana ich najskrytsze marzenia. A potem zostanę królową P P Radą i będę rządziła w królestwie Piracyjnym, Piradyjnowym, wszystko jedno.
A potem przyjdzie czas, żegnajcie Justynie i Barbaro. Teraz króluje Sybiliana.
Dorzuciła groźnie stara. A potem wygonimy tego, co za miłą wpław wpłynął, tego, tego Prokonosa. A potem weźmiemy się za kogo, ciuciunia?
Wszystko jedno, za następnego. Będziemy rządzić całym światem.
Na zdrowie, ciuciunia!
Na zdrowie, słoneczko.
Tak szybko jak Jaroch wyleciał, był znowu z powrotem, obładowany tym razem paroma workami. Dziewczyny zebrały się wedle stoła, a Jaroch wyciągał chusty i koraliki czerwone, i kuraki na zupę, i szmateczki, i majteczki, i dzwoneczki. Dziewczyny piszczały z uciechy i przymierzały przed lustrem czapeczki. Na koniec wyciągnął Jaroch wystruganego pudla i podał go Malwinie, która aż pisnęła z radości.
A jaki prześliczny!
A teraz do tego wystruganego damy prawdziwego. Tu jak czarodziej pomachał Jaroch rękami i wyciągnął rozczochranego Wicka z worka, który z radości wił się jak piskorz. A następnie przysiadł na podłodze i zaczął się mocno drapać. Toż to jest królewski Wicek od księżniczki Miłej, krzyknęła Zuzanka. A ja myślałam, że biedaczysko zginął, tak jak mój klops zatruty tym smrodliwym jeziorem. Tu opowiedział Jaroch, jak z narażeniem własnego życia uratował psa przed trującym jeziorem, za co naturalnie został gorącymi uściskami i całusami wynagrodzony. Następnie wzięły się Zuzanka i Malwinka z piskiem i ze śmiechem za pranie i szczotkowanie psa, a Róża i Jaroch zasiedli znowu za stołem. Hola, karczmarzu! Podniosła Róża kubek z winem. Hola, karczmarko! Odpowiedział świeżo upieczony półkarczmarz. Myślisz, że damy rady? Parobka by trzeba nająć i nowego konia, i nowy płot, i dach przecieka. Róża zamyśliła się. Wystarczy tyle? Tu dmuchnął Jaroch workiem z pieniędzmi, które dostał od Żyda Izaaka za srebrną pozytywkę tak mocno o stół, że aż monety zadzwoniły. O Jezus Maria! Złapała się Róża za głowę. A skąd to masz tyle dukatów? Od srebrnej księżniczki, powiedział Jaroch i spoglądając na upapraną w mydlinach śmiejącą się do niego Suzankę, podniósł wzrok do nieba i zawołał. Srebrna księżniczko, uczyniłaś mnie najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. I w tym samym czasie, kiedy to Rada i ciociunia oparte o stół w chałupie głośno chrapały, błysnęło u Izaaka Goldfusa w witrynie potężne światło. Pozytywka otwarła się ze świstem i melodia zabrzmiała głośno, jak fanfary anielskie.
Wystraszony Pietrek zleciał z ryczki, a Izaak podskoczył na pańskim tronie i wrzasnął:
Sacramento, was ist das?
W tej samej chwili rąbnęła mumia z sarkofagiem jak długa na dywan, a łeb od lwa oderwał się z haka i z wielkim hukiem spadł Izaakowi Goldfuss prosto na głowę.